Dzisiaj mamy artystyczną odsłonę inauguracji Szlaku Pracy Organicznej, a wcześniej, siódmego czerwca, w Bazarze Poznańskim czternastu partnerów podpisało list intencyjny w sprawie budowy Szlaku Pracy Organicznej i to tworzy społeczność Szlaku Pracy Organicznej. My jako pałac, instytucja powołana do stworzenia tego szlaku, planujemy budować wiele różnych społeczności i sieciować wiele różnych instytucji. I chcielibyśmy o dziedzictwie pracy organicznej opowiadać spektaklami teatralnymi w taki oto sposób, że co roku w innym miejscu na szlaku prezentujemy nową produkcję premierową wyprodukowaną z innym teatrem. Ruszamy z Teatrem Tańca i e, zadaliśmy ośmiorgu młodych artystów, to jest grono międzynarodowe, polsko, szkocko, koreańsko, japońskie, takie zadanie. Jak wy rozumiecie dzisiaj pracę organiczną? Doszli do wniosku, że przemyśliwając na nowo pracę organiczną i tym, czy ona jest współcześnie, to, czego ludzkość potrzebuje, to jest odpoczynek, a jest to potrzeba wynikająca z naszego przepracowania. I głównie o tym jest ten spektakl. dwudziestego trzeciego odbyła się premiera winnogórska, dziś mamy premierę poznańską. W międzyczasie zaprezentowaliśmy ten spektakl w Turwi, czyli w jednym z miejsc na szlaku. Po każdym z tych spektakli rozmawialiśmy z publicznością. Interpretacje były przeróżne, ale to dlatego, że język ruchu, język tańca jest bardzo swobodny. To on, on nie ma jakiejś twardej semantyki. Jest to bardziej kwestia ekspresji ciała i organiczności. I to powiązanie z ideą pracy organicznej przekute zostało na spektakl Teatru Tańca. Jako pałac zamierzamy podjąć dyskusję z kolejnymi teatrami marszałkowskimi, żeby ten projekt kontynuować w kolejnych latach. Będą to już teatry dramatyczne, natomiast naszym marzeniem jest to, żeby w roku dwa tysiące dwudziestym ósmym na studziesięciolecie wybuchu Powstania Wielkopolskiego zaprezentować premierę z Operą Poznańską. Mam nadzieję, że już w nowo otwartym Muzeum Powstania Wielkopolskiego w Poznaniu.